Świętej parafialnej, aby podziękować Bogu za 10 lat istnienia samorządu powiatu. To jest nowy organ, który powstał wskutek przemian w naszej ojczyźnie. Chcemy się modlić w czasie tej mszy świętej o Boże błogosławieństwo dla wszystkich mieszkańców powiatu kutnowskiego. Chcemy się modlić, aby zmniejszyło się bezrobocie w naszym powiecie, bo trzeba ze smutkiem powiedzieć, zajmujemy jedno z czołowych miejsc w Polsce pod względem bezrobocia. 17%. Jest to smutne. Chcemy się modlić, żeby Pan Bóg błogosławił nam w tej pracy. Tą modlitwą chcemy ogarnąć wszystkich pracowników powiatu, aby mądrze i rozsądnie prowadzili ten powiat. Abyśmy tą pracę, którą nam powierzono, mogli jak najlepiej i godnie wypełnić.
Boże nasz Ojcze, mocą tego sakramentu prowadź nas drogą miłości śladami świętego Antoniego i dobre dzieło, które w nas rozpocząłeś, doprowadź do końca. Na dzień Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
W czasie tej mszy świętej modliliśmy się w intencji naszej Matki Ojczyzny, aby Pan Bóg nam błogosławił, aby miał nas W swojej opiece. I to była intencja kapłanów, którzy sprawowali Najświętszą Ofiarę. Bardzo gorąco dziękuję wszystkim, którzy razem z nami się modlili. Myślę, że ta nasza modlitwa, ta Eucharystia, przyjęcie ciała Pańskiego, to będzie siła nam, abyśmy nadal wiernie służyli Bogu i Ojczyźnie. Poprosimy teraz o Boże błogosławieństwo kapłana.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Chcemy się modlić, żeby Pan Bóg błogosławił nam w tej pracy. Tą modlitwą chcemy ogarnąć wszystkich pracowników powiatu, aby mądrze i rozsądnie prowadzili ten powiat.